Dzień dobry, Magna Tkaczyk, Work, słucham.
Dzień dobry, proszę pani, chcę pieska obstrzyc przy was, u was w zakładzie.
Słucham?
Pieska chcę obstrzyc, proszę pani.
Muszę chwilkę poczekać.
Tak?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja chcę pieska przywieźć do was.
Chciałabyś przyjechać z pieskiem na strzyżenie, tak?
Tak, i tata pyta, ile trzeba zapłacić.
Tata pyta, ile zapłacić. A jakiego masz pieska?
Bydlaka takiego, bydlaka.
Bydlaka? To duży pies.
Tak.
A ile ten pies waży?
O cholera. Proszę pani, tyle co ja chyba. Na oko.
No ale to muszę wiedzieć, ile taki piesek waży, bo nie wiem, czy on mi się na stole zmieści.
O kurde, ten stół to może piznąć razem z tym psem.
No to co to za pies?
Bydlak!
No ale jaka to jest rasa? Owczarek?
Tata zawsze mówił, że bydlak. Ja nie wiem, proszę pani.
No ale ja muszę wiedzieć, jaki to jest piesek, żeby pani, która będzie obcinać, wiedziała, jaki piesek przyjdzie.
Konkretny taki. Proszę pani.
No ale jaki jest duży? Jak owczarek niemiecki?
O kurde. On jest taki duży
Rozłączyła. Jak ja do niej jeszcze raz dzwonię, co ona robi? A nie, to mi się Skype.
i coś rozłącza nas.
No rozłączyło coś, tak.
Cholera jasna. I muszę od nowa wszystko mówić? O piesku moim?
No tak, no bo ja muszę wiedzieć, jaki to jest piesek.
Bydlak taki duży.
No dobrze, ale to mi nie wystarczy, że to jest bydlak. Ja muszę wiedzieć, jaka to jest rasa.
O cholera.
A jest tam tata gdzieś?
Tata jest, ale on nie może mówić, proszę pani.
No dobrze, ale proszę mi powiedzieć, jaka to jest rasa, ile mniej więcej ten pies waży?
Ja pierdzielę. Tato, jaka to jasa jest?
No tata zawsze mówił, że bydlak.
Jeżeli chodzi o cenę za strzyżenie, to ona jest uzależniona od tego, jaki to jest pies.
York, tata powiedział York.
A no to jak to jest York, no to będzie około 30 zł.
3 dychy, tato. Tata zadowolony, proszę pani.
Proszę powtórzyć jeszcze raz.
Że tata zadowolony za 3 dychy.
Dobrze, a to kiedy...
23 kilogramy, tata mówi.
No to York 23 kg to strasznie dziwny ten York.
To nie jest York chyba. Cholera wie, co to jest. Duży pies taki.
No bo jeżeli to jest pies, który waży więcej niż 20 kg, to ja nie mogę takiego pieska zapisać.
Nie, on 19, obiecuję, obiecuję. On 19.
Dobrze, bo jeżeli chodzi o zapis pieska, to ja mogę zapisać dopiero na przyszły tydzień, sobotę, niedzielę.
Jezu, on wygląda jak Tarzan, go trzeba obciąć.
No ale w ten weekend już mam wszystkie miejsca zajęte, mogę zapisać na następną sobotę.
No pani kochana, szybciej.
No nie mam jak, po prostu wszystkie pieski zapisane na ten weekend.
To niech pani jakiegoś wywali.
No nie mogę tak zrobić.
No proszę pani, niech pani wywali jakiegoś bysiora.
Więc proszę chwileczkę poczekać.
Dobra.
No niestety nie uda mi się na ten weekend, bo mam wszystkie pieski już tutaj zajęte.
No ja pierdzielę. Naprawdę.
No naprawdę, no mam pełną listę już piesków na ten weekend. Będę prosiła ewentualnie o
A mogę, kurde, a mogę z tatusiem przyjechać?
Tak, ale dopiero tydzień.
O. A pani, bo my dzwonimy na OLX, jest ogłoszenie tam i...
Tak, dobrze, ale to ja prowadzę zapisy i muszą być, mam już na ten weekend wystarczającą ilość piesków i już więcej nie mogę zapisać.
Aha, a pani, a pani, to jest ta pani, co z tym takim, z kokardką pieskiem stoi?
Także ewentualnie będę... Nie, to nie ja.
A pani to która? Taka, co strzyże takiego małego wariata?
Nie, no to jest osoba, która strzyże tam na miejscu, ale ja będę prosiła o kontakt ewentualnie jeszcze w przyszłym tygodniu, to może uda się po prostu zapisać na przyszły weekend.
Co na przyszły weekend? Nie. Teraz jakoś my chcemy. Nie.
Ale ja teraz, bo nie mam miejsc.
To pani wywali jakiegoś czorta.
No ale nie mogę wywalić żadnego czorta, bo on już jest zapisany.
O cholera. A jakoś po godzinach?
No to po godzinach to nie da rady, bo wtedy oni już kończą i wychodzą.
A pani?
No ja nie strzygę niestety.
No pani kochana, wyjątek.
No nie mogę, naprawdę. Bo oni potem nie zdążą tego wszystkiego zrobić.
Nie. Dla Gabrysi bąk pani tego nie zrobi.
No nie mogę zrobić takiego wyjątku, no bo mi po prostu potem zabraknie czasu, żeby resztę piesków ostrzyc.
A jak panią przytulę? <laughs>
Dobrze, ja będę prosiła o kontakt jeszcze w przyszłym tygodniu, bo na przyszły weekend będę miała terminy.
Nie, proszę pani. Zróbmy tak, proszę pani. Niech pani weźmie długopis teraz. Niech pani wypisze czorta jakiegoś w poniedziałek.
Ale ja nie mogę wypisać pieska, który już jest zapisany, bo one już są...
Halo, proszę pani.
Nie mogę wyrzucić żadnego pieska z listy, bo już są poinformowani, że mają przyjść. Mogę zapisać na przyszły weekend.
To pani powie, że była pomyłka.
Ale ja nie mogę tak powiedzieć, zadzwonić do kogoś, że była pomyłka.
Czemu? Pani też jest człowiekiem. Pani może się pomylić.
No jestem człowiekiem, ale no nie mogę tak zrobić. Jak ktoś już się zapisał, no to musi przyjść.
Nie, ja przyjdę. To my jesteśmy umówieni na poniedziałek 14, tak?
Nie, my nie jesteśmy umówieni na poniedziałek, bo oni w poniedziałek nie strzygą.
A kiedy? A nie, my na wtorek 13, kurde.
Nie, ja zapisuję tylko na sobotę, niedzielę.
I my na niedzielę 11.
Ale nie w tę niedzielę, na następną.
W tą niedzielę na 11, tato, słyszysz? Mamy pojechać tam. W tą niedzielę o 11.
Nie, ale ja nie zapisuję państwa na niedzielę, bo nie mam na niedzielę miejsc.
Tak, pani mówi, że możemy przyjechać w niedzielę o 11.
Nie, ale nie, ja nie potwierdzam tego zapisu na niedzielę. Nie możecie państwo przyjechać, bo nie mam miejsc.
Tak, proszę pani, tata się zgadza w niedzielę o 11.
Ale ja nie potwierdzam tego zapisu na niedzielę.
Tato, musisz załatwić transport, bo no rowerem nie pojedziesz. Proszę pani, tata specjalnie będzie brał samochód z firmy i my przyjedziemy w niedzielę o 11.
Ale nie może pani... Złączyłam. Nie, wiecie co, ja jestem już po godzinach pracy, nie odbieram. No to bydlak jest. Ona się rozłączyła. Dzwoni jakaś, wiesz. Ja dziewczyny jestem po godzinach pracy.
Halo, halo, halo.
No dzwoni, bo to bydlak jest. York, 23 kilo. Zresztą York 23 kilo. Bo to York jest 23 kilo. A nie, to nie York. Przecież mam starego maila. Proszę na stronę.
Jeszcze raz. <laughs> Powiem, że ten.